Witajcie, kochani, tutaj Dagmara z Arizony. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, ciepło, słonecznie i ze zdrowiem. Y, Bardzo jestem bardzo dumna z tego, że mogę reprezentować firmę Bemer i mogę wraz z Wami y, łączyć się i współpracować, żeby pomóc jak najwięcej y, na świecie ludziom, którzy potrzebują tego wsparcia. I cieszę się, że mogę zobaczyć właśnie w, w praktyce to wszystko, co się dzieje, jak ludzie zaczynają używać tej terapii, jakie są niesamowite historie, jak pięknie można zmienić sobie życie dzięki Bemerowi właśnie. Także chciałam podziękować wszystkim, którzy się tutaj ze mną połączyli. Dziękuję Monice, dwóm Monikom, Leszkowi. Zdrawiam wszystkich. Pa, pa.